Cześć, witam Was bardzo serdecznie 29 grudnia 2023 roku i to jest ostatnia analiza kryptowalut w tym roku. Jutro też się ukaże filmik, ale jutro ukaże się pierwszy filmów z projektów, które warto sobie zwrócić uwagę na nie, które są aktualnie w przedsprzedaży. Takich filmów będzie 4, w ten weekend ukażą się 2 i w następnym również ukażą się dwa takie filmy, więc już Was zapraszam na te dosyć krótkie filmiki, bo one nie będą zbyt długie. Oczywiście też dziękuję Wam wszystkim za lajki, za suby i za komentarze. A zanim zaczniemy naszą codzienną analizę, no to zachęcam Was do wbijania na BingX, gdzie jest dosyć ciekawe wydarzenie. Przy okazji właśnie końca roku będziecie mieli link pod filmem, który Was tutaj będzie przenosił do właśnie takiego pulpitu i tutaj wystarczy kliknąć sobie w tą dolną ikonkę i Was przeniesie i możecie tutaj spróbować szczęścia, możecie założyć sobie konto na giełdzie BingX, z którą dalej oczywiście współpracuję. Jest do wygrania m.in. iPhone 15 Pro, ale też różne bonusy. Myślę, że warto skorzystać, warto też założyć tutaj konto na giełdzie. Ja Was oczywiście do tego zachęcam, a my wracamy już z powrotem do naszych kryptowalut. Dzisiaj praktycznie będzie ich 10. Zerkniemy sobie tylko na CELO, które rozgrywaliśmy wczoraj na Discordzie. Właściwie cały czas rozgrywamy, ale zrobiło bardzo fajny wynik. No i zobaczymy sobie dzisiaj indeksy, zobaczymy sobie złoto i na końcu portfel 100 razy 100, o którym również wczoraj troszkę mówiliśmy. Ja oczywiście Was zachęcam do obejrzenia tych filmów o tych nowych projektach na przedsprzedaży, ale pamiętajcie, warto uważać na takie projekty. Mogą zrobić one w hossie razy 100, razy 1000, ale też mogą zrobić minus 99%, więc zachęcam Was do tego, abyście uważali na wszystkie takie nowe projekty. Warto sobie samemu też je analizować. No i ja na przykład do takich projektów zakładam sobie osobnego MetaMaska, aby po prostu dla bezpieczeństwa pozostałych kryptowalut korzystać sobie właśnie osobnego portfela. To tak na początek, a my lecimy sobie już zobaczyć CoinMarketCap. Największe wzrosty w ostatnich 24 godzinach zrobiło SEI ponad 20%, a największe spadki Internet Computer 9,20%.
Za to wskaźnik strachu i chciwości spadł nam aż do poziomu 65, a Altcoin Season Index troszkę też spadł, aktualnie poziom 65. Nasz Bitcoin cały czas w tym klinie pozostaje. Tutaj trochę widać wybroniła linia FIBO na 42 300. No myślę, że tak do końca roku pobujamy się jeszcze tutaj w tym klinie. Dominacja jest w okolicach 51%, więc niektóre alty mogą strzelać, jak chociażby dzisiaj fajnie strzeliła Kaspa, do której sobie dzisiaj też zajrzymy. Od razu zobaczmy sobie tutaj wskaźniki od Maximusa. Widać, że dużo więcej po stronie sprzedażowej i taka trochę większa ściana na 43 300 dolarów. Na wskaźnikach ProCharts widzimy natomiast w ciągu ostatnich dwóch dni regularny odpływ bitcoinów z giełd, za to stablecoinów napływa. Więc tutaj może być ciekawa sytuacja pod właśnie podbitkę do tej górnej czerwonej linii. Warto tutaj na to zwrócić uwagę, szczególnie, że ulica tutaj znowu ponownie się aktywowała. Tutaj przy tym delikatnym obsunięciu na Bitcoinie widać, że ulica trochę się wycofała, no ale teraz już z powrotem jest w grze. Lecimy dalej, bo dzisiaj troszkę tego jest, więc lecimy od razu do Ethereum, które po ostatnim przetestowaniu czerwonej linii trendu wzrostowego zaliczyło delikatny spadek do 2311 dolarów, no i odbiło nam ponad 50 dolarów wyżej. Aktualnie tutaj też myślę, że między tymi dwoma liniami do końca roku będziemy się poruszać. No i jestem ciekawy, jak w następnym tutaj roku Ethereum się zachowa. Ja liczę, że zaliczenie 3000 dolarów to jest tylko kwestia czasu. Może się to wydarzyć już na początku roku. Teraz lecimy dalej. Teraz szybko zerkniemy sobie na Celo, o którym mówiliśmy wczoraj w nagraniu. Wczoraj w momencie nagrywania byliśmy w tym miejscu. Ja sobie przybliżę. To była około godziny 15, czyli tak mniej więcej tutaj w tym miejscu. No i cena spadła bardzo fajnie tutaj do poziomu 78 centów, gdzie my na Discordzie wbijaliśmy właśnie w longa. Była cena już tutaj w okolicach prawie 89 centów, ale po tym jak wybiliśmy ten poprzedni szczyt, ja czekam cały czas na zaliczenie oporu na 92 centy. Tu jest mój take profit i tutaj będę dopiero wychodził. Co prawda ja rozgrywam to tylko na dźwigni razy 10, ale tutaj w bardzo krótkim czasie bardzo fajny zysk się zrobił, z czego jestem naprawdę bardzo zadowolony. No i myślę, że chłopaki na Discordzie również. Dzisiaj też rozgrywamy jedną pozycję, ale o niej dzisiaj nie będziemy mówić. A my lecimy dalej. Dalej kolejnym coinem jest BNB, który zaliczył bardzo fajnie tutaj technicznie ruch, odbił się od oporu na 337 dolarów i zaliczył zjazd na 312 dolarów i 70 centów. Teraz ponownie odbija i myślę, że launchpady z tym związane powodują, że bardzo szybko znajdziemy się w okolicach 350 dolarów. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, pamiętajcie, że tutaj może być duże ryzyko również strzału w dół. Ja osobiście nie rozgrywam BNB. Oczywiście na spot posiadam, bo ja już kupowałem w okolicach 214 dolarów. Cały zeszły rok mówiłem o tym poziomie i tak też cały czas czekałem. No i kupiłem na tym poziomie, uśredniając moją cenę wejścia, ponieważ ja moje zakupy zaczynałem już od 275 dolarów. No i patroni pewnie pamiętają ten moment, kiedy kupowałem zarówno na 275, jak i na 240, no i później największą pulę na 214 dolarów, więc mam dosyć fajny poziom ogólny wejścia. Teraz już nie dokupuję, tylko patrzę, jak sobie radzi dalej BNB, ale według mnie jest mocno tutaj prowzrostowe, więc warto być na to też przygotowanym. Teraz Monero. Monero tutaj zrobiło też dosyć ciekawy ruch. Ja może sobie trochę oddalę tutaj wykres. O, mamy taką bardzo fajną czerwoną linię trendu wzrostowego, która dosyć długo już tutaj funkcjonuje. Jednak Monero bardzo lubi przebijać trochę tą linię dosyć głęboko i tutaj również podobna sytuacja, jak to miało miejsce chociażby 11 grudnia. Aktualnie 168 dolarów 70 centów. Ja mogę zdradzić, że ja już dużo wcześniej tutaj dałem informację na Discorda, że ja będę wbijał na 168 dolarów, czyli tutaj w tym miejscu, no bo spodziewałem się właśnie takiego przebicia trochę głębszego, no i myślę, że teraz będziemy próbować wyciągać tą cenę powyżej tej czerwonej linii. Jak już to się wydarzy, no to ja oczywiście będę to zabezpieczał oczywiście stop lossem, żeby po prostu nie stracić tutaj zysku w momencie, gdyby cena chciała nam zaliczyć wsparcie na 164 dolary, bo jest to również bardzo prawdopodobne. A my lecimy dalej. Kolejnym coinem jest Arbitrum, czyli ARB. Już odpalamy wykres. Mieliśmy tutaj ostatnio fajny strzał aż na dolar 60, prawie 7 centów. No i w momencie tutaj delikatnego zjazdu również na Discordzie było zapytanie właśnie o analizę tego coina. No i tutaj ja wyznaczałem taką strefę, gdzie spodziewam się odbicia. No i to odbicie aktualnie zrobiło bardzo fajny ruch, czyli po wbiciu do strefy dostaliśmy odbicie. Co prawda na krawędzi tej strefy zrobił nam się delikatny opór. Tego można było się spodziewać, bo krawędzie tych stref, które ja rysuję, przeważnie są też wyznaczane z FIBO, więc tutaj był lekki opór, ale dostaliśmy przebicie. I teraz, chociaż wygląda bardzo fajnie prowzrostowo, to ja jeszcze spodziewam się, że możemy dostać delikatny spadek właśnie ponownie do tej krawędzi i odbicia dalszego w górę. Więc lecimy sobie dalej. Kolejnym coinem, który dzisiaj dla Was przygotowałem, jest Audio. Audio z tego względu bardzo tutaj lubię się przyglądać temu coinowi. Czekałem na odbicie właśnie z 28 centów. Tak też się właśnie stało. Osobiście nie rozgrywałem. No i w sumie cieszę się, bo odbicie było dosyć słabe. Mamy spadek aktualnie na 26,5 centa, ale według mnie zaraz będziemy przebijać ten opór i wtedy ewentualnie zastanowię się nad odpaleniem jakiegoś longa na Binance, więc zobaczymy, jak tu dalej będzie sytuacja na audio wyglądać, bo ten ruch podażowy dosyć słaby, jak ja się spodziewałem. Spodziewałem się, że będzie dużo, dużo większy, a nie chciałem niepotrzebnie ładować się tego coina. Kolejnym coinem, który dosyć rzadko u nas występuje na nagraniach, jest IZI.
Z tego względu to jest akurat coin, który mamy tutaj wykres na spocie Bybit, ale zauważyłem, że bardzo lubi strzelać tutaj do okolic 2,5 centa. On aktualnie ma trochę niżej opór, ale widać, że tu lubi strzelić sobie już drugi raz w ciągu tego miesiąca strzelił. Ma też poprzednie trochę mniejsze te wystrzały. No i osobiście będę tutaj próbował patrzeć w najbliższych dniach, może tygodniach, jak tutaj dalej sytuacja będzie wyglądała. Jeżeli takie wystrzały będą się powtarzały, no to jest szansa rozegrania tego może nie na dźwigni, ale na spocie. Zakup takiego coina na spot i później cierpliwie można czekać. No i widać, że później on zrobi 70 czy nawet 80% w ciągu praktycznie jednej godziny, więc wtedy wystarczy uszykować sobie zlecenie sprzedaży, no i po prostu cierpliwie czekać. Lecimy dalej. Kolejnym coinem jest dobrze zwana Wam Kaspa, która obudziła się w dniu dzisiejszym. Ja tutaj osobiście też akumulowałem przy tych spadkach właśnie w okolicy 10 centów, troszkę poniżej. No i czekałem na ten mocniejszy ruch. On się wydarzył jednak tylko do poziomu FIBO na 236 FIBO. Zaliczyliśmy tutaj prawie 13 centów. No i cena zaczyna nam delikatnie spadać. Jednak jest to dobra sytuacja, ponieważ możemy spaść sobie właśnie do tutaj 382 FIBO. No i z tego miejsca można spodziewać się kolejnego odbicia. Ja osobiście czekam na zjazd właśnie do tego poziomu i tutaj będę dalej sobie kupował na spot, ponieważ według mnie ten projekt może zrobić tutaj dosyć spore zamieszanie przy najbliższej hossie. A my lecimy dalej. Kolejnym coinem jest QNT, który aktualnie 136 dolarów 90 centów, a on tutaj po odbiciu tej czerwonej strefy, o której ja już kilkukrotnie przy analizie tego coina mówiłem, dostaliśmy strzał do oporu na 153,5 dolara. Był to dosyć fajny strzał, który zrobił ponad 36%. No i teraz dostaliśmy spadek i widać, że ten spadek tutaj w okolicy linii FIBO, która jest zlokalizowana w okolicy 134,5 dolara, zaczyna nam z powrotem odbijać i myślę, że to jest kwestia czasu tylko, aż dolecimy z powrotem do tego szczytu, a nawet będziemy go przebijać. Warto zwrócić uwagę, że oprócz tego szczytu który zatrzymał się na oporze na 153,5. No to mamy tutaj linię FIBO na 157 dolarów, więc tutaj będzie taka dosyć mocna strefa. Jak ją przebijemy, no to później mamy tutaj spokojne miejsce do popisu i do dalszych wzrostów. Jednak ta strefa między 153,5 a 167 będzie tutaj naprawdę mocna do przebijania. I ostatni coin na dzisiaj, czyli XLM Stellar, który po raz kolejny zalicza 13,6 centa, no i dostał kolejny spadek w dół. Jednak tutaj troszkę się zawiodłem, liczyłem na mocniejsze przebicie poprzedniego szczytu z 9 grudnia. Tak też się nie stało, więc jest tutaj pod dużym znakiem zapytania możliwość dalszych wzrostów, więc bardzo prawdopodobne, że najpierw spróbujemy potestować wsparcie na 12 centów. Tak wyglądają kryptowaluty. My lecimy teraz na szybko zobaczyć indeksy. Zaczniemy sobie od S&P, który tutaj, może wrzućmy sobie indeksy na interwał dzienny. I widać, że S&P tutaj bardzo mocno ciśnie do wybicia poprzedniego szczytu 4 stycznia 2022 roku i myślę, że dopiero tutaj jak dobijemy do ponad 4800 dolarów, można spodziewać się jakiejś delikatnej korekty, ale myślę, że spokojnie tutaj dobijemy, wyrównamy albo troszkę nawet go przebijemy, no i później zrobimy delikatną korektę. Indeks Dow Jones już wybił poprzedni szczyt, no i teraz wyznaczając FIBO spadkowe z tego ostatniego ruchu, czyli od 31 lipca do tego dołka z 26 października, no to tutaj z tego FIBO wychodzi nam 1,618, które znajduje się na 37 772 dolary. No i tutaj właśnie znajdujemy się na tym poziomie. Widać też, że cena zaliczyła zjazd do poprzedniej linii FIBO, no i z powrotem niesie do góry. No i myślę, że tutaj też jeszcze chwilowo się będziemy wspinać. Teraz DAX. DAX tutaj też wybił już kolejny szczyt. No i bardziej zatrzymał się tutaj na linii psychologicznej, czyli na 17 tysiącach euro. Troszkę zbił się w dół, jednak tu wydaje mi się, że też polecimy jeszcze wyżej. Ja osobiście nie rozgrywam, czekam na jakieś bardziej techniczne zagranie.
niż tutaj na spekulowanie, co się może dalej wydarzyć. Następnym Nasdaq, który również wybija poprzednie szczyty z listopada 2021 roku. I tutaj też mieliśmy fajną techniczną sytuację, czyli spadek do wsparcia na 15 720 dolarów i odbicie do góry. No i teraz pomału hamujemy na tych kolejnych szczytach. No i na deser złoto. Złoto aktualnie 2061 dolarów. No i widać, że próbujemy tutaj pomalutku coraz wyżej wychodzić. No i myślę, że tutaj przebicie tego poprzedniego szczytu, który był dosyć imponujący. Pamiętam ten dzień, bo miałem shorta ustawionego na złocie. No i ten szczyt znajduje się w okolicach 2148 dolarów. Myślę, że to też jest kwestia czasu wybicia tego poziomu. I ja złoto aktualnie też odpuszczam, dopiero w nowym roku będę próbował coś tutaj rozegrać dla siebie. No i na koniec na deser portfel 100 razy 100. Aktualnie saldo portfela 3294 dolary. Aktualnie jesteśmy 50, prawie 1% na plus, czyli 1167 dolarów. No i widać, że tutaj dosyć fajnie to wygląda. Dzisiaj, tak jak w zeszłym tygodniu, wleciały zakupy Cheng Finance za oczywiście 25 dolarów. I tutaj widzimy, że już mamy fajny zysk w okolicy 18 dolarów. Podsumowując ten rok, no to największa strata GID 74%, później SAND 33%, CRO 5,5%, no i NG Coin 4,5%. Pozostałe zrobiły bardzo fajny zysk, chociażby PancakeSwap, gdzie niektórzy już go spisywali na stratę, czy AVAX, który zrobił ponad 225%. A pamiętajcie, że w ostatnich 7 dniach to mamy spadek prawie o 7%, więc on tutaj jeszcze, myślę, pokaże swoją moc, ale chociażby nawet takie A0, które osobiście też skupuję, zrobiło bardzo fajny wynik, więc warto tutaj brać pod uwagę to, że no niestety, ale cały portfel nie zrobi nam zysku, zawsze trafią się jakieś coiny, które są na minus, ale myślę, że warto tutaj dywersyfikować swój portfel, nie trzymać tylko jednego coina, no bo gdybyśmy trzymali tylko i wyłącznie Sand, no to byśmy teraz byli trochę w kiepskiej sytuacji. No a myślę, że jest tych coinów tyle, że warto też rozłożyć swój portfel trochę szerzej. Ja dziękuję Wam za dzisiaj.
Spotykamy się w nowym roku już. Odpocznijcie trochę i myślę, że te krótkie filmy będą też dosyć ciekawe dla Was. Pamiętajcie, aby podchodzić do tego wszystkiego z taką nutką bezpieczeństwa. Pamiętajcie, że różne sytuacje bywają na krypto i niektóre projekty po prostu mogą okazać się bardzo zyskowne, a niektóre, tak jak w przypadku chociażby Sand, mogą zrobić dosyć spory minus, więc warto na to zwrócić uwagę. Ja życzę Wam szczęśliwego nowego roku z patronami oczywiście na Discordzie cały czas na bieżąco. No a z Wami słyszymy się w codziennej analizie już we wtorek. Do usłyszenia. Hej.